Witam Was serdecznie z Wahiba Sands. Co sobie powiedzieć? Eee, Al Wasil Resort osiągnięty. piętnaście kilometrów przejechane po pustyni. Trasa średnio oznakowana, ale generalnie da się przejechać bez puszczania powietrza. Nie jest to żaden off-road. Tylko wygląda cały resort po zachodzie słońca. Przepiękne miejsce. Słoneczko już zachodzi powoli. Ale miejsce cudowne, epickie, e, ukochane przez Omańczyków. Uwielbiałem tu spędzać wolny czas, e, biwakować, robić sobie grille, robić sobie różnego rodzaju imprezki. Po prostu przecudowne. Sam bym tu usiadł i siedział cały dzień o takiej porze słońca, o takiej porze dnia. Gdy słoneczko zachodzi, wiatr wieje. Po prostu jest przecudownie. Sam resort obejmuje namiociki, domki normalne i rodzinne. Dobry wieczór, kochani, już mamy wieczór. Witam Was w hotelu Al Wasil. Tak jak widzieliście z wydm, teraz jesteśmy w środku pokoju. Pokój zwyczajny, domek dwuosobowy i tak to wygląda. Że wchodzimy sobie do domku, czeka nas tutaj przestrzeń otwarta na nasze walizki. Dużo miejsca na mniejsze walizki, jakieś przedmioty ala buty pod spodem. Łazieneczka, naprawdę super, troszkę skrzypi, ale fajnie, przynajmniej z drewna zrobione. E, kotarka niestety, ale jesteśmy przecież na pustyni, wszystko fajnie. Prysznic, sorry za bałagan, ale byliśmy na wydmach. Patrzcie, nawet z kamienia potrafili wkomponować, fajny detal. E, co więcej, toaleta jest, wentylator jest, jak na wszystko co potrzeba w toalecie. Nic więcej niepotrzebne. E, idziemy dalej, wchodzimy do pokoju głównego. To już ostatnie pomieszczenie, nic więcej nie ma. Duże łóżko, super, naprawdę bardzo fajne detale, spawane, nie jakaś chińszczyzna, tylko widać, że robota miejscowa, też użyli fajne drzewa miejscowego, nie lakierowane, naturalne, nawiązujące trochę do, do, do pustyni. Eee, sufit to są kawałki drzewa palmowego, fajnie pocięli na kawałki, zabezpieczyli górę, super to wygląda. Oczywiście pokój jest klimatyzowany. Eee, trzecie łowiero dla dziecka. Jak chcecie z czworgiem dzieci, to wpisujcie po prostu, że jesteście w trójkę i dostaniecie taką samą cenę za pokój trzyosobowy. Co więcej, a najważniejsza rzecz, ładowarki. To już jest, myślę, trzeci hotel z rzędu, w którym widzicie, gniazdka są brytyjskie, nie ma przejściówek, to nie zadziała no normalnie. Może zadziałać na sto dziesięć, jeśli wypchacie tutaj patyk i normalnie wtedy wejdą Wam wtyczki, natomiast takie urządzonko zakupione za, myślę, sto złotych na Allegro mi się sprawdza.
Ostatnio wyrzuciłem takie, które kupiłem w MediaMarkcie dziadostwo. Teraz hula to naprawdę fajnie ładuje się wszystko, ee, petarda. Także tak wygląda pokój z, z zewnątrz, z wewnątrz, przepraszam. Za chwilę pokażę Wam, jak wygląda to z zewnątrz, ale pewnie zrobię to dopiero rano, bo jest już całkiem ciemno i nic nie zobaczycie. Słuchajcie, kilka słów, niech się tu ustawię, kilka słów o poranku z tego cudownego miejsca. Podsumowując, jeszcze podam wam, że śniadanko e, kontynentalne, ale są też omleciki, jakieś tam takie przystawki typowo kuchnia ym, lokalna, taka pustynna. Kolacja, e, już, już, już rzucam kolację. E, wygląda tak, że też jest kuchnia lokalna, e, dużo skręcająca w kierunku Indii, e, więc mamy różnego rodzaju masale, dużo ryżu, fasoli, em, i trochę mięsa i do tego jest stacja z grillem zorganizowana, gdzie dostaniecie kurczaka takiego na pół ostro i e, szaszłyki z wielbłąda. Sporo też warzyw, przy tym sałatki, karak do, do picia, także bardzo fajnie. E, Podsumowując to miejsce, no po prostu rewelacyjne. Ta część, w której w tej chwili jesteśmy, czyli pokoje trzydzieści, już wam liczę, czyli od chyba trzydziestu do trzydziestu dziewięciu. E, To są nowe pokoje, więc możecie prosić o nie. One są najbliżej restauracji, najbliżej o, wydm i najbliżej kina. W zasadzie za tym domkiem z tyłu to o tym, sorry, prawo, lewo, tym to już jest kino. Wczoraj obejrzeliśmy też Mission Impossible e, pod gołym niebem, e, z pod gwiazdami. Super naprawdę relaks na poduchach, z też jakimś tam piciem e, typowo arabskim, więc e, rewelacja. No miejsce po prostu petarda. Dzisiaj żałuję, że nie wziąłem sobie jeszcze jednej nocy, żeby sobie stąd coś pojechać, na, ewentualnie zobaczyć i wrócić tu jeszcze na jedną noc na zachód słońca i, i pójść na wschód, który niestety też e, przespałem ze zmęczenia. E, no to tyle chyba o tym, o tym wspaniałym miejscu. A i co do rezerwacji, to warto to jednak zarezerwować przez stronę e, sama, mm, z racji tego, że mają lepszą cenę niż na Bookingu w większości przypadków. E, no i warto też ich wspierać, a nie kurczę, jakieś bookingi, wyszukiwarki, nie? Bo widać, że się chłopaki tu naprawdę starają, uwijają, żeby to fajnie wyglądało i dobrze funkcjonowało.